Kulisy śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego. Mąż był z nią w mieszkaniu. Smutna wiadomość dotarła w czwartek, 18 września. Zmarła żona Ryszarda Rynkowskiego, Edyta Rynkowska, która miała zaledwie 52 lata, będąc o 22 lata młodszą od męża. Jak udało się ustalić, do śmierci doszło w mieszkaniu jej matki, a w chwili tragedii artysta również tam przebywał. Ryszard Rynkowski wziął ślub w wieku 55 lat. Z żoną długo starał się o dziecko. Edyta Rynkowska żoną słynnego wokalisty została w 2006 roku. Ryszard Rynkowski był już wówczas po poważnych przejściach, miał dorosłą córkę, a jego pierwsza żona, Hanna, zmarła po długiej chorobie w 1996 roku. Artysta, jak sam mówił, po jej śmierci, myślał, że już zawsze będzie wdowcem. Jednak trafiła mu się miłość w dojrzałym wieku. Edyta była fanką swojego przyszłego męża. Podpisywałem, podpisywałem płyty, redaktor, a w pewnej chwili podniosłem wzrok i zobaczyłem przed sobą piękną dziewczynę z ogromnymi oczami. To było olśnienie, wspomniał Ryszard Rynkowski w rozmowie z Vivą. Na pierwszą randkę umówili się w Krakowie. Piosenkarz przed tym spotkaniem był pełen obaw. Dla mnie to była groza, bo Edyta wyglądała jak wspaniała dziewczyna. A obok niej szedł taki stary z brzuchem. Trzymaliśmy się z metr od siebie. Nie dlatego, że się jej wstydziłem, tylko że była taka atrakcyjna w stosunku do mnie, tłumaczył artysta. Gdy Ryszard Rynkowski brał ślub z Edytą, miał już 55 lat. Ona, 33. Potem długo starali się o dziecko. W końcu się udało. Pomóc miała pielgrzymka do Lourdes. Nie żyje Edyta Rynkowska. Ukochana żona Ryszarda Rynkowskiego miała zaledwie 52 lata. Pojechaliśmy do Lourdes, do znajomych, i tam zanocowaliśmy. To był ten raz i następnego dnia Edycie kawa już tak nie smakowała jak wcześniej. Czy był to dar od Matki Boskiej? Dla nas tak, ale niech każdy myśli, co chce. Niewątpliwie Rysio począł się w Lourdes, opowiadał wokalista.
Kulisy śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego. Zmarła w mieszkaniu matki. Mąż był na miejscu. Nagła śmierć Edyty Rynkowskiej była wielkim szokiem dla wszystkich. Brodnicka policja w czwartek, 18 września, dostała zgłoszenie o śmierci 52-latki. Pod nadzorem prokuratora policjanci przeprowadzali czynności. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji, mówił TVP Bydgoszcz oficer prasowy policji w Brodnicy młodszy aspirant Paweł Dominiak. Ze wstępnych ustaleń prokuratury, jak mówił informator bydgoskiego oddziału TVP, wynikać ma, że w śmierci Edyty Rynkowskiej wykluczono udział osób trzecich. Wiadomo już, że sekcja zwłok żony Ryszarda Rynkowskiego odbędzie się w poniedziałek, 22 września. Nam udało się ustalić, że Edyta Rynkowska zmarła w mieszkaniu swojej mamy. Ostatnio tam właśnie mieszkała wraz z mężem. Ryszard Rynkowski w chwili jej śmierci także tam przebywał. 17-letni syn znajdował się poza domem. Na razie nie wiadomo, kiedy odbędzie się pogrzeb żony artysty.